Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z Punch Cluba. Co dziś będziemy robić? Nie wiem. Pewnie walczyć, jak to w tej grze wygląda zawsze. Ale przypominam sobie z ostatniego odcinka, że mieliśmy się spotkać chyba z jakimś Donem. Zanim to zrobimy, mister Black Suit. Dobra, spróbujmy. Walczmy. No, można powiedzieć, że nas pojechał. Eee, może wymienimy to na mięso pancerz. Ale jemu energia strasznie szybko spada. Ale wątpię, żeby to się udało. W sumie żeśmy tutaj przeszli do drugiej ligi, więc... Ale... Czekajcie. Wygrana. Cóż mogę powiedzieć? Aha. Aha, i co? I gościu ma ten? No dobra. Czyli po prostu gościu weszedł jako drugi. Ale czy to jest sprawiedliwe? W sumie to jest... Nie chcę łączyć gamingu z innymi dyscyplinami, ale muszę powiedzieć, że to jest na zasadzie freak fightów. Tańcula na przykład, Murański. Z tego co wiem z YouTube'a, to ojciec miał wejść jako drugi, tylko że Tańcula wygrał, więc czy to jest sprawiedliwe? Na gościa, który już przeszedł trochę, już powalczył, popięs-, popięściował, poruszał ręcami, to dalej, wiadomo, oddech już inny. Nie wiem, <clears throat> nie mi oceniać, ale no dobra, zarobiliśmy punkty jakieś tam, dwa bodajże. Co będziemy teraz robić? No pasowałoby odnowić życie. Nie wiem jak jest z, Z żarciem w chałupie, więc skoczymy do spożywczaka. Kupimy dwa. Kupimy energetyki. Kasy mamy, więc nie ma się co przejmować. Chałupa. Zjedz jedno mięso i do łóżka. I jak odnowisz energię, pójdziemy do Dona. Myślę, że to jest jakaś postać fabularna, więc zobaczymy. Zobaczymy po prostu dal-, dalszą reakcję. Bo w sumie muszę powiedzieć tak, że trochę ta gra mnie z jednej strony mnie ciekawi. Dobra, czekaj, zgłodniał. Z jednej strony mnie ciekawi, bo to jest od twórców Graveyarda. Graveyarda dobrze zrobili. Zrobili na tyle dobrze, że... Dobra, zjedz i spać. Zrobili na tyle dobrze, że fajne były tam dialogi, znajomość tych wszystkich osób. Każda dawała ci jakiś tam questa. Chodziłeś po prostu i tak dalej, musiałeś pomyśleć co, gdzie, kiedy zrobić i tak dalej, bo jest dzień tego, jest dzień tego. To było spoko, ale tutaj widzę, że tylko, że to jest właśnie z tym mam problem, bo to jest podobno ich pierwsza gra. I teraz się też zastanawiam, czy hmm. A może nie ma co ich tak... Mhm. Dziś walczymy. No to walczymy. A, Mester Kuse, walka z dziadkiem. Idziemy. No, bym powiedział, że nie jest na razie źle.
Czekajcie, coś bym zmienił. Yy, może zamiast podbródkowego włożyłbym fangę. O! Dziadek ubity. <laughs> Dziękuję, piętnaście punktów wpadło. Zapisz się. Ok, zamykamy to. Statystyki mamy, myślę, że dość takie spoko, więc myślę, że trzeba podprowadzić tą fabułę. Aha, tylko że tu są trzy do wyboru. No ale skoro pamiętamy ostatni e, dialog e, z tamtego odcinka, że tam właśnie gościu z podziemnych walk mówił, że Don chciał się z tobą widzieć. Myślę, że to będzie... Dobra, wybierzmy tą opcję. Biorę udział w podziemnych walkach, chciałeś się ze mną widzieć. W końcu się spotkamy, trochę się o tobie nasłuchałem. Naprawdę coś dla ciebie mam, sporą nagrodę. Na, nagrodę? Poważnie? Widzisz, zbliża się ważna walka. Z mistrzem z zagranicy zwycięzca zgarnia niezłą nagrodę, oczywiście, żeby wziąć udział, potrzebna jest licencja zawodowa. Możesz też przez jakiś czas walczyć dla mnie. Potrzebni mi tacy jak ty w tej sytuacji. Nie, do, nie doczytałem. Jestem bokserem, tym się zajmuję, żaden ze mnie gangster. To by było na tyle. Mógłbym... Szkoda, szkoda, że nie można cofnąć tych dialogów. E, może mógłbym coś dla ciebie porobić, mogłoby być zabawnie. Kurczę, powiem wam, biję się z myślami, bo W realu jestem takim człowiekiem, że zawsze każdemu pomagam, tylko że nie za kasę. Lubię pomagać, po prostu, bo znamy się, nie? I teraz na przykład daje mi wybór, albo wybór, że jestem bokserem, że życie gangstera mnie to nie interesuje, albo mógłbym porobić coś dla... No, porobić mogło być zabawne. Hmm. Szczerze, szczerze, idę w to pierwsze. Nie mogę, znaczy mógłbym dla gry zrobić oczywiście to, ale nie. Ja idę po prostu swoim życiowym mottem, czyli im jesteś lepszy, to wiadomo. No, możecie sobie dodać. No ja mam na przykład, im lepiej się starasz, tym jesteś lepszy i tak dalej. Im więcej robisz dla ludzi, to ludzie cię bardziej lubią. A wiadomo, że na pogrzebie to i tak cię kurwa obgadają. Zgadza się, ale już mówiłem. Walczysz, nie? Więc bez problemu poradzisz sobie w mojej lidze podziemnych walk. Może po tym zmienisz zdanie co do mojej propozycji. Hmm. E, dobra, tyle powiedział. To dziwne. Przyjdźmy do naszej kochanej kobiety. Jak nie mam z tą kobietą, to jest naprawdę problem. A wiesz co w dupie cię mam? Człowiek cały czas myśli o tej lasce, żeby ją jakoś uszczęśliwić, żeby przychodzić i tak dalej. Okazuje się, że ona w ogóle o nas nie pamięta, że czym w ogóle jesteśmy parą. Nie, no nie jesteśmy, no. A powiedziałeś mi na przykład, że zrywasz ze mną albo coś, nie wiem. Ciężko mi to jest stwierdzić. Co tu się dzieje?
Dobra, skoro mamy czas, tu mamy walkę, tu mamy czas. Z jednej strony można było... Dobra, jedziemy po... Myślę, że możemy jechać po, popracować. Co nam szkodzi, po pierwsze. Po drugie, trochę kasy mamy, a kasa jak wpadnie, to nie będzie źle. Nie wiem, czy się uda zrobić jeszcze drugą zmianę. Patrzę właśnie na te statystyki, ale chyba braknie energii. Eee, skąd ja to wiedziałem? No dobrze, ale zarobiliśmy trochę. Idź sobie zjedz. Zjedz jeszcze. Napij się ener- energola. W sumie ja nie piję, więc odpocznij. Dobra, wstań. Zjedz wszystko, co jest, żeby cię uszczęśliwić, bo widzę, że masz słabe ten, statystyki, jeżeli chodzi o głód. Więc spożywczak. Wyglądasz na silniejszego niż wczoraj byłeś, przyjacielu. Wiem, Apu. Wiem, przyjacielu, pamiętaj, zawsze tutaj pilnuję twojego sklepu. Daj mi mięso. Nie możesz mi na przykład dać po dziesięć dolarów? Chyba nie możesz. Dobra. Było spotkanie z Apu. Odwiedźmy może knajpę. Zobaczymy, czy Casey ma jeszcze coś do powiedzenia. Nie teraz młody, czyli tutaj nic. Eee, No mi się wydaje, że nic we fabule nic nie pociągniemy, więc mi się wydaje, że to trzeba będzie rozłożyć na łopatki w tych walkach w opuszczonym magazynie. No ale to już zobaczycie w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć.